Witam wszystkich na drugim bulwarze obywatelskim. Jak widać, no nie jesteśmy na powietrzu, tylko w pomieszczeniu. Ze względu na warunki pogodowe przenieśliśmy się w gościnne mury świetlicy Klubu Abstynenta u Przyjaciół, za co dziękuję pani prezes Renacie Łuczak, że umożliwiła nam tutaj skorzystanie. Dzisiaj odbędzie się dyskusja na temat funkcjonowania i działalności organizacji pomocowych i relacji ich z władzą samorządową. I w związku z tym pozwolę sobie powitać reprezentantkę ratusza, czyli panią Wandę Muszalik, zastępca prezydenta miasta Włocławek Andrzeja Pałuckiego, a organizacje pomocowe, czyli te, które zajmują się działalnością, czy są skierowane na osoby potrzebujące, osoby wykluczone społecznie, osoby niepełnosprawne.
Dzień dobry, dzień dobry.
To są to w osobie pani Kariny Galińskiej, która reprezentuje Polski Czerwony Krzyż, pani wspominana już Renata Łuczak, Klub Abstynenta u Przyjaciół i pani Iwona Kotuła, Stowarzyszenie Oligo, ale jednocześnie jak gdyby chyba można powiedzieć, że bardzo mocno ujmująca całość działań organizacji pozarządowych, bo piastuje aż trzy ważne funkcje, bo jest, zacznę od tej dla nas najmniej ważnej, ale ważnej dla województwa, czyli członek Wojewódzkiej Rady Organizacji Pozarządowych, przewodnicząca Włocławskiego Forum Organizacji Pozarządowych i przewodnicząca Miejskiej Rady Działalności Pożytku Publicznego we Włocławku, a pytania będą zadawać im przedstawiciele projektu Włocławek i tutaj akurat nadarza się taka okazja, bo wczoraj formalnie dokonała się zmiana na stanowisku koordynatora Centrum Wolontariatu Włocławek z racji pełnionych funkcji na uczelni, a dokładnie na Uniwersytecie Gdańskim. No, musiała zrezygnować Angelika Daroszewska i jej miejsce zajęła obecna tutaj znana włocławianom Krystyna Marszałek, która jest w tej chwili od wczoraj nową koordynatorką Centrum Wolontariatu Włocławek. Drugą osobą zadającą jest z redakcji portalu MlodyWloclawekPL Emilka Waszkiewicz i zaprzyjaźniony z nami Mateusz Serek. Jak gdyby ja oddaję już Państwu. Konwencja jest taka, że młodzi ludzie zadają pytania, pytania są skierowane do pań. Prosiłbym o jedno, żeby w miarę skondensowanie, zarówno pytający nie rozbudowywali tych pytań, żeby odpowiadający jak gdyby złapał ten sens od samego początku, a nie potem musiał się doszukiwać, bo pytanie się nagle będzie składało z kilkunastu pytań, a odpowiadających bardzo proszę o w miarę skondensowaną odpowiedź, ale która będzie zawierała jak najwięcej treści merytorycznych. I tyle. Bulwar Obywatelski numer 2, tym razem organizacje pomocowe uważam za otwarte.
To ja mam pierwsze pytanie do pani Kariny Galińskiej z PCK. Jak pracuje się we Włocławku?
Pracujemy przede wszystkim intensywnie i efektywnie, jeżeli chodzi o zakres współpracy, zarówno z administracją, jak i innymi organizacjami. Wydaje mi się, że jest maksymalnie kompleksowa i profesjonalna. Zarówno jeżeli chodzi o załatwianie naszych spraw jako firmy, jako organizacji, jak i wstawiając się w sprawach poszczególnych beneficjentów. Współpraca ta przebiega bez zarzutu.
To może ja drugie pytanie zadam pani prezydent. Czy administracja samorządowa pomaga w prowadzeniu działań? Jeśli tak, to w jaki sposób?
Wydaje mi się, że administracja samorządowa stara się pomagać. Myślę, że to obecne akurat panie, które reprezentują poszczególne organizacje, mogą to potwierdzić. Trudno mnie się oceniać i chwalić, ale w tym kierunku, jeżeli chodzi o samorząd, zrobiliśmy dosyć sporo, powołując właśnie Miejską Radę Pożytku Publicznego. Prezydent powołał stanowisko doradcy do spraw organizacji pozarządowych i wolontariatu. Jest możliwość skorzystania z dotacji. Są uczestnikami przedstawiciele organizacji pozarządowych, członkami w komisjach konkursowych, mają wpływ i mogą się wypowiadać na temat przydzielanych dotacji. Dużo rzeczy jeszcze nam się marzy, które byśmy mogli pomóc i wspierać, ale uczestniczymy w organizowanych imprezach. Prezydent podejmuje patronaty różnych imprez, w tej formie też pomocowej. No i właściwej realizacji zadań, które są przez miasto jakby z obowiązku nakładane, również w dużej mierze są przez organizacje pozarządowe realizowane. Nie akurat może nie wszystkie obecne w tym zakładzie, ale również i Caritas i pozostałe dajemy im zadania, bo uważamy, że ranga tych organizacji, jak i praca jest coraz lepsza.
To może ja z kolei zadam pytanie do pani Kotuły. Jak wielki, pani zdaniem, jest obszar wymagający waszego zaangażowania?
Może najpierw, jeżeli Pani pozwoli, odniosę się tutaj do wypowiedzi Pań, bo Mariusz rzeczywiście przedstawił mnie jako osobę, która również reprezentuje inne organizacje pozarządowe i muszę powiedzieć tak ogólnie, że tutaj nasze organizacje włocławskie, organizacje pomocowe, no to wypełniają po prostu wszystkie te luki, których instytucje nie są w stanie zapełnić swoją działalnością, wykorzystując i angażując w to przede wszystkim zapał swoich członków oraz pracowników, bo są organizacje, które mają etatowych pracowników. Wracając teraz do Pani pytania, jeśli Pani pozwoli, mogłabym poprosić o przypomnienie.
Jak wielki jest obszar wymagający waszego zaangażowania?
Obszar. No, mi się wydaje, że wszystkie pomocowe organizacje we Włocławku to jest, przede wszystkim są one najliczniej reprezentowane właśnie we wszystkich gremiach, czy to w forum organizacji, czy w Radzie Działalności Pożytku Publicznego, dlatego że tych organizacji we Włocławku one są najliczniejsze. Reprezentują Interesy osób zagrożonych wykluczeniem w bardzo szerokim tego słowa znaczeniu, a więc poczynając od osób niepełnosprawnych przez bezrobotnych, chorych, przewlekle chorych, bezdomnych, dzieci, które wymagają jakichś specjalnych potrzeb edukacyjnych, czy wręcz opieki, pozbawione opieki rodzicielskiej, spowodowanej różnymi sytuacjami życiowymi. Także jest to akurat w naszym mieście wyjątkowo obszar bardzo duży.
Ja mam z kolei pytanie do pani Łuczak. Jak działało się na przykład 5 lat temu, a jak to wygląda dzisiaj ta działalność?
Było trudniej. Powiem tak, było trudniej, ale to, broń Boże, nie będziemy obwiniać nikogo, bo nikt nie był winien. Natomiast chodzi o to, że trzeci sektor uzewnętrznił się, tak? Jak się uzewnętrznił, myśmy jakoś zaczęli współpracować, nawiązaliśmy język z samorządem lokalnym, to jest istotne. I to pomogło, że tak, zaczęto nas dostrzegać, my zaczęliśmy szerzej patrzeć w społeczeństwo. I to wszystko razem zaczęło się zazębiać. Jakoś zaczęło się tak dziać, że ktoś zadbał o nas, ktoś nam wyjaśnił sposoby zdobywania dotacji, ktoś nam pokazał, o co się starać, gdzie się starać, gdzie szukać pomocy. No i my z automatu zrobiliśmy dokładnie te kroki, poczyniliśmy i te przez 5 lat, o których tam mamy wspominać, jest dużo łatwiej. Jest dużo łatwiej, a to pomaga, że możemy szerzej pomagać, tak? Wyjść dalej, nie tylko zadbać o dzielnicę, możemy zadbać o cały region, tak? O stare województwo włocławskie. No i to są tego plusy.
To jeszcze jedno pytanie do pani. Czy współdziałanie organizacji pomaga w realizacji ich celów?
To znaczy tak, ja w ogóle jestem dumna, że wreszcie urodził się pomysł i że powstało coś takiego jak Rada. Że kiedyś gdzieś, nie wiem, pewnie i pani Iwona tam gdzieś współdziałała w początkach tego, że samorząd był przychylny, żeby powstało i że organizacje zaczęły się postrzegać, tak, że jest nas dużo, że my chcemy działać, chcemy budować, chcemy współpracować, a nie postrzegać siebie jako wrogów czy jakichś rywali, broń Boże, że zaczynamy te obszary zazębiać, że my zadbamy o wykluczonych, ale pewnie wspomożemy się panią Iwoną, tak, i będziemy również dbać o niepełnosprawnych i odwrotnie, że potrzebne jest mi PCK, że potrzebna jest mi, brzydko mówię, ale pani prezydent w niektórych sprawach, bo musimy się zazębiać, musimy się uzupełniać i to jest fajne, że ktoś to koordynuje, że ktoś wpadł na taki pomysł, że mamy pana Mariusza, który próbuje to zegrać i ogarnąć, bo pewnie sam by nam było trudno, ale jakiś koordynator i ta inicjatywa, ja myślę, że ona będzie dużo szersza.
Moje pytanie skieruję do przedstawicielki PCK i chciałabym się zapytać, czy w ogóle budowanie partnerstwa się opłaca? Może to jest takie przewrotne pytanie, ale chciałabym usłyszeć odpowiedź.
Nie tyle się opłaca, co moim zdaniem jest bezwartościowe łączenie wiedzy i doświadczenia, potencjału kadry wszystkich organizacji wpływa na efektywność realizowanych celów przedsięwzięć, także zdecydowanie się opłaca.
Ja mam pytanie do pani Iwony Kotuły. Czy niesienie pomocy powinno być apolityczne?
Zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak, bez względu na to, na pewno organizacje szukają pomocy i wsparcia również w kręgach najprzeróżniejszych. Nie, ale to nie znaczy, że osoby potrzebujące no tutaj w jakiś sposób mają prywatne poglądy członków poszczególnych organizacji, są zupełnie niezależne. Natomiast kto niesie pomoc? Ważna jest rzeczywista pomoc.
Osoba.
Osoba, która rzeczywiście... Czasami, ja zawsze mówię, że nie zawsze organizacjom potrzebna jest ryba, jest im potrzebna wędka, czyli właśnie pokazanie sposobu, jak pozyskać środki, jak ze sobą współpracować, jak rozmawiać. Zawsze wiadomo, że pieniędzy jest mniej niż potrzeb. I granty konkursowe też są czasami niewystarczające, ale połączenie sił organizacji, nie wszystko jest zrobione z pieniędzy, jak podkreślam. Jedna organizacja ma takie, a nie inne walory, inna ma inne. Jeżeli do tego dojdzie wsparcie, i tutaj już nieważne, osób reprezentujących określone siły polityczne, ale nie robiących tego z innych niż potrzeba serca pobudek, to wydaje mi się, że to potrafi przynieść konkretne efekty.
To ja mam do pani prezydent kolejne pytanie. Jakie uregulowania prawne pomogłyby Państwu działać jeszcze lepiej?
To znaczy w tej chwili, jeżeli chodzi o ustawy wszelkiego typu, które są pomocne dla nas do realizacji określonych zadań, to próbujemy realizować i opieramy się na tych dokumentach, tworząc poszczególne jakby w urzędzie struktury, które będą ułatwiać pracę organizacjom pozarządowym. Myślę o konkursach, tu już pani Kotuła również mówiła o konkursach i dotacjach dla organizacji. No mnie się marzy, żeby nie tylko ta współpraca była na niwie wolontariatu, ale żeby organizacje na terenie miasta Włocławka umiały z sobą współpracować na tyle, żeby z tej wspólnej dotacji korzystać łącznie razem. Myślę opracować program wspólny, nie tylko dla jednej, bo nieraz małym organizacjom jest bardzo trudno ubiegać się nawet na drobne środki i pisanie drobnego programu. Jakby był taki bogatszy program, który by przyjął efekty, więc chyba łatwiejszy byłby do analizy i do rozliczenia finansowego, bo trzeba przyznać, że dosyć restrykcyjnie są rozliczenia tych wszystkich dotacji, trochę uciążliwe dla poszczególnych organizacji pozarządowych. Mają kłopoty z rozliczaniem finansów, a przy takim większym, zwiększonym aparacie pomocowym w tym zakresie ułatwiłoby dosięgnięcie do tych środków finansowych.
No, myślę, że obszary, bo najbardziej kojarzy nam się pomoc w zakresie właśnie bezdomności, pomocy dzieciom chorym, ale myślę, że szeroka pomoc, nawet patrzymy na bardzo wymalowane, ładne obrazy w ramach struktur kultury, bo to też sportu, tam również jest wielkie pole do popisu dla organizacji pozarządowych. W dużej mierze już w tym momencie też się troszeczkę struktura tego zmieniła, bo patrząc na właśnie bulwary, bo mówię w tej chwili o naszym programie, który z przyczyn aury nie odbył się w tym miejscu, bo wydaje się coraz piękniejszym w Włocławku, odbywają się w niedzielę i sobotę organizowane przez różne organizacje imprezy, włączają się tam seniorzy, uczniowie szkół, organizacje pozarządowe. Mają też możliwość sprzedania tego, co robią. Są przeznaczone środki, z tego skorzystały organizacje i myślę, że patrząc, jako społeczeństwo odbiera bulwary, jak i odbiera również płace tych organizacji, widać, że ta droga tej wspólnej pracy jest słuszna.
Ja skorzystam jeszcze z obecności pani prezydent i zadam kolejne pytanie. Co ratusz ma do zaproponowania organizacjom pomocowym?
No tak jak powiedziałam, nie będę się powtarzać, jakie powołaliśmy struktury. No jest powołany pełnomocnik. Myślę, że też tu będzie dużą rolą i pomocą co do organizacji. Jak wiemy, prowadzone są prace przy budynku na ulicy Żabiej, gdzie będzie centrum wybudowane dla organizacji pozarządowych. Będą mieli możliwość lokalu, prowadzenia jakiejś tam działalności. Wszystkie organizacje, które nie posiadają na terenie miasta, będą mogły się ubiegać, że ta szafeczka chociażby na złożenie dokumentacji będzie dla nich otwarta. I to też będzie jakimś wielkim wsparciem. No, staramy się co roku na dotacje przeznaczyć określone środki. Jeżeli są o wysokość, bo to tak dla orientacji w zakresie kultury zostało przeznaczone w tym budżecie 100 tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o działalność na rzecz sportu 490, jeżeli chodzi o osoby niepełnosprawne 65 tysięcy złotych, a jeżeli o taką tą dużą grupę, jeżeli chodzi o uzależnienia, bo to jest no, trudne w naszym środowisku, kwota 512 tysięcy złotych. Co roku byśmy chcieli, żeby tych środków było coraz więcej, no ale radzimy tym, co mamy, ale myślę, że wykorzystujemy te pieniądze w efektywny sposób i organizacje są zadowolone, może zapewne nie do końca, bo nie jest to typowe źródło i w całości utrzymujące organizacje, ale staramy się pomóc. Tak jak powiedziałam, prezydent uczestniczy jako patronat, swoją osobą, chociażby pomoc pracownikami, wydziałami poszczególnymi, bo nie tylko jeden wydział, ale kilka wydziałów, tak jak Wydział Kultury i Sportu zajmuje się współpracą, jak również Wydział Polityki Zdrowia i Polityki Społecznej.
Jeśli można uzupełnić tylko, bo może tak w ferworze, mamy taki jeden dobry instrument, który się nazywa Program Współpracy Gminy Miasta Włocławek z organizacjami pozarządowymi, który jest opracowany rocznie, co roku.
No co roku jest opracowywany
Mam nadzieję, że może w perspektywie kiedyś opracujemy wieloletni. Ten wieloletni pozwoli raz, że nakreślić jakieś kierunki wspólne, obszary działania dla wszystkich organizacji, a być może, że w przyszłości doczekamy się jakiegoś wspólnego programu działań organizacji pomocowych, które potem pozwoli łączyć się organizacjom w partnerstwa do realizacji określonych już tylko
kierunki. No właśnie dlatego mówię, wspólnego takiego
Zadań.
celu.
swoich celów. Żeby nie miotać się przysłowiowo od dotacji do dotacji, tylko realizować to, co rzeczywiście w statucie tych organizacji jest zapisane.
Szerszy zakres.
A jednocześnie
No to może tylko dołożymy do tego programu, że w tej chwili trwają konsultacje na temat tego programu, który będzie przyjmowany przez Radę Miasta na 2013 rok.
13 rok.
To ja tak sobie pozwolę, nie wiem, czy nic nie mówić, ale tutaj jak pani prezydent powiedziała o tych kwotach przeznaczonych czy to na osoby wykluczone, czy na niepełnosprawnych, ja mam może nie tyle pytanie, ale taki strzał do organizacji pozarządowych, bo jest taka kwestia, pani prezydent, że my doskonale wiemy, tak samo jak i społeczeństwo, że ile ratusz przeznacza pieniędzy na wspomaganie wszelkiego rodzaju działalności pozarządowej, a jakoś tak organizacje nie wypracowały jeszcze takiego narzędzia czy mechanizmu mówienia, ile one same dokładają do budżetu.
Pozyskują.
Jest tutaj pani Karina z PCK i my tutaj już nie mówimy o kwotach 20 czy 200 tysięcy, tylko mówimy o kwotach już milionowych, więc jest projekt Caritasu powyżej też chyba 1,5 miliona, więc może tutaj organizacje by same powiedziały, bo to jest też, tak jak padły tutaj takie odpowiedzi, że to, co odpowiadała Iwona o obszarze zainteresowania czy obszarze działania, czyli w wielu, wielu przypadkach są to zadania, które miasto jak gdyby z własnych zadań ceduje, zleca na organizacje pozarządowe, ale organizacje pozarządowe same z siebie piszą projekty i wchodzą
Na pozyskiwanie środków.
właśnie w te obszary, pozyskując środki, angażując, aktywizując, poprawiając, lecząc często. I tutaj może by organizacje kilka zdań powiedziały właśnie na ten temat udziału w budżecie miasta, którego nie widać tak naprawdę, ale te pieniądze pozyskane, czy to przez Oligo, czy przez Przyjaciół, czy przez PCK, zostają we wrocławskich hurtowniach, wrocławskich sklepach, przekazywane są w postaci pensji czy gaży wrocławskim trenerom, nauczycielom, specjalistom, lekarzom, rehabilitantom. Czyli te pieniądze fizycznie zostają tutaj na miejscu.
No myślę, że może nie przekładamy tego na miliony, jeżeli chodzi o pozyskiwanie środków spoza terenu miasta, od innych fundacji czy z Urzędu Marszałkowskiego, czy innych instytucji państwowych dotujących różne projekty. Myślę, że to jest taka kwota w granicy miliona, ale trzeba mieć dużo szczęścia, żeby te środki pozyskać. Naprawdę. I bardzo dużo pracy.
Karino, przepraszam, że wejdę słowo, Pani mówi o jednym projekcie, a gdybyśmy mieli zliczyć 5 lat PCK?
Mhm.
No, przez cały dzień.
No to robi kwotę.
A robi to kwotę, <laughs> tak. Mhm. Ale ja liczę to średniorocznie, bo no tak budżetujemy rocznie, więc nie w skali pięcioletniej, to aż tak długofalowe efekty to nie są pracy, ale średniorocznie być może organizacja jest w stanie pozyskać środki z zewnątrz około miliona, mając dosyć zasobne zaplecze kadrowe, które później efektywnie, sprawnie rozliczy te środki.
Więc jak gdyby, bo ja bym chciał takie wnioski wysnuć teraz. Jeżeli PCK potrafi pozyskać rocznie około miliona, załóżmy, że Caritas również.
Na drobne, większe projekty finansowane ze źródeł zewnętrznych spoza terenu miasta, tak to ujmiemy.
No więc tak, przypuśćmy, załóżmy, bo wiemy, że Caritas również, czyli już mamy dwie potężne organizacje i teraz tutaj też Pani się wypowiedziała również na którejś z pytań dotyczące partnerstwa.
Mhm. Mhm.
To jeżeli teraz Caritas i PCK rozpocznie, nie wiem, przekonywanie i nauczanie pozostałych organizacji, to może, nie wiem, spotkamy się w tym gronie za 2 lata i okaże się, że jest 7 organizacji, które mają po
Mhm.
O milionie.
milionowym budżecie rocznym, tak? I jak gdyby to jest kwestia tego, że udało się w wyniku jakichś działań powołać najpierw forum, potem przy dużej woli i jak gdyby no, dużym poparciu Urzędu Miasta Rady Pożytku Publicznego, to teraz drogie panie, bo ja tutaj byłem też jak gdyby wywołany tutaj przez Renatę akurat, ale chodzi mi o to, że ja doskonale wiem i też walczę o te partnerstwa i dlatego jesteśmy tutaj dzisiaj, dlatego jesteśmy w takim gronie, tak? I teraz może tutaj, no nie wiem, czy Iwona, czy Renata, a może pani prezydent ma przepis, ja przepraszam, że ja powiem o takiej rzeczy, ale może przez media to się powinno pojawić, bo było tutaj poruszane kwestia konsultacji
Programu.
programu. I tak naprawdę, szanowni wrocławianie, tu bym policzył organizacje, które ten program konsultowały, a jest nas tutaj ponad 100 w mieście i jak widać chociażby z doświadczeń PCK, można pozyskiwać i granty, i można dużo rzeczy zrobić, jak widać po tym, po działalności u przyjaciół czy działalności Oligo, które jest to ponad 10-letnie doświadczenie, tak?
Ale ja nie wiem, czy to nie jest Sprawa stereotypów, tak, że nie braliśmy nigdy udziału w jakichś konsultacjach, nagle urząd wychodzi do nas z jakąś tam propozycją i czy część organizacji sobie nie zadaje pytania, a cóż ja tam zmienię, po cóż ja tam będę chodził, a później są oczekiwania, tak, i jak gdyby no nie o to chodzi i może im będzie to bardziej nagłośnione, im będzie więcej rozpropagowane, że urzędnik to nie mój wróg, to może będzie nam łatwiej, może to o to chodzi. Ja i tak wciąż wychodzę z założenia, że te organizacje, które chcą pracować, współpracować, szukają partnerów, to one znajdą, niezależnie czy będzie program, czy nie będzie, czy będą konsultacje, czy nie będą. To jest tylko kwestia tego, kto prowadzi działania, kto chce działać, komu się podoba praca społeczna, kto to lubi, bo to jest zaangażowanie ludzi dobrej woli, to o to chodzi.
Ja tutaj dwie rzeczy chciałabym podkreślić, bo praca w organizacji to właśnie jest nie tylko praca na rzecz tej organizacji i jej członków konkretnej, w której się pracuje, ale wiele organizacji właściwie do tego się ogranicza, no, ze względu na to, że wiele tych działań jest robionych zupełnie społecznie. Natomiast niewiele organizacji myśli takimi kategoriami, że moja organizacja jest cząstką pewnego systemu, pewnego układu organizacji, które funkcjonują w danym mieście. I czasami nie wierzą w to, że rzeczywiście
Że można, że się coś uda.
mogą wspólnie wypracować czy zmienić stanowisko, albo razem możemy w rozmowie z urzędem, który jest partnerem, prawda? Samorząd powinien być partnersko ma się traktować. Takie są zasady. Można dojść do jakiegoś konsensusu w rozmowie, nie zajmowania skrajnych stanowisk i okopywania się w nich. Jest wiele jeszcze obszarów do uporządkowania, bo jasne i przejrzyste zasady no, pozwolą tę współpracę jeszcze bardziej usprawnić, ale musi być po prostu jasno i przejrzyście. A ja jeszcze chciałam o jednej rzeczy powiedzieć, to jest istotne, bo rzeczywiście pozyskiwanie środków zewnętrznych, dużych, wymaga dużych również zaangażowania i fachowości kadry, która rozlicza duże dotacje, ale jest jeszcze duża sfera środków pozyskanych z 1%. I tutaj też jest taka gorący apel i pomysł, żeby 1% został w naszym mieście. Czyli wszyscy zaangażowani w przekazanie organizacjom pozarządowym obywatele, którzy przekazują swój 1%, zostawiają też tutaj. Podobnie jak te wszystkie inne środki, które wpływają z zewnątrz. One tutaj zostają, są dobrze, bo bardzo oszczędnie wykorzystywane przez organizacje.
Jak gdyby na podkreślenie, czy jak gdyby w konsekwencji słów Iwony, może to jest takie skromne, ale pokazanie tych takich elementów działań, czyli na przykład no tutaj są obrazy namalowane przez niepełnosprawnych, tak? Właśnie robione na...
Ja chciałam się pochwalić właśnie, że my żeśmy ten bulwar już w ubiegłym roku zagospodarowali, a był już trzeci plener malarski osób niepełnosprawnych, Włocławek Sercem Malowany. Robiony od początku wspólnie i w partnerstwie ze Stowarzyszeniem WłoArt. Następnie włączyło się do tego Stowarzyszenie Młody Włocławek i już było tych stowarzyszeń więcej. To taki klasyczny przykład współpracy dobrej i my się przenosimy. Zaczęliśmy w parku miejskim, a ostatni właśnie był na bulwarach. To jest efekt tych.
tego pleneru.
Tak samo tutaj stoi ten skromny, bo skromny, ale jednak puchar z medalem. Tam z tyłu są dyplomy, a za kamerami akurat siedzi młodzież i to jest też widać, że działalność, wspierana działalność i również siła dobrej woli ludzi, którzy chcą to robić, może zagospodarować czas młodym ludziom, którzy sami zrobią te cudeńka.
Tak.
A możecie przyjść tutaj pokazać te cudeńka przed kamery.
Ola, przejdźcie, przejdźcie.
Czyli modele robione tutaj właśnie w modelu. Tutaj, podejdźcie tutaj bliżej, nie bójcie się. O, to są modele zrobione w modelarni klubu Abstynenta u Przyjaciół, gdzie te modele no, wygrywały konkursy, czy wygrywały turnieje, może Renata wie.
Tak, to też było takie postanowienie już, że musimy coś zrobić, tak? No, kolejny pomysł, jaki się urodził, to była Świetlica Przystań, tak żeśmy ją sobie nazwali. No i zaczęliśmy od modelarni. Zaczęliśmy od współpracy z Aeroklubem Włocławek. Pan Grzegorz, który gdzieś nam się schował, jest instruktorem, jest czynnym pracownikiem Aeroklubu i on swój czas poza pracą zawodową poświęcił naszym dzieciom. To jest ta mała grupka w tej chwili, ponieważ no i są wakacje, zdajecie sobie Państwo sprawę, ale te dzieci, to jest ta najmłodsza cząstka, już zaczęły tam odnosić swoje sukcesy. Zdobywały nagrody, jeździły rzetelnie na zawody i myślę, że będziemy dalej pracować, chociaż mam też taką perspektywę i chyba ją już rozszerzymy, że świetlica będzie jeszcze spełniać inną rolę, tak? Rozszerzymy to odpowiednio. Ja jestem niesamowicie z nich dumna.
No, gratulujemy.
Miasto również będzie dumne.
Gratulujemy, tak, tak.
Czy macie jeszcze jakieś pytania? Czy któraś z pań chciałaby coś dodać, czy jakąś reasumpcję przeprowadzić może pani prezydent?
To znaczy trudno powiedzieć reasumpcję. Ja chciałam pogratulować wszystkim organizacjom za świetną pracę, dlatego też tyle zleceń z ramienia urzędu kierujemy pod adres wszystkich organizacji.
Bardzo dziękuję.
Myślę o PCK, myślę o PPKS-ie, myślę o Caritasie. To, co nie może objąć jakby urząd, dajemy w zlecenie. Myślę, że ta współpraca będzie coraz lepsza. Informacja poprzez internet, czy poprzez prasę, radio i telewizję rozpropaguje naszą współpracę. Myślę, Bulwar, który w tej chwili jest przyjęty bardzo w środowisku, też w jakiś sposób będzie tą pomocną. No dla mnie tylko to, co pani powiedziała tutaj z klubu abstynenta, ten trochę stereotyp takiego okopywania się przez poszczególne organizacje, tylko robi coś dla siebie. No myślę, że poprzez budynek, który będzie na Żabi, przestanie istnieć i wspólnie na rzecz wszystkich mieszkańców będziemy tak pracować, żeby ten trzeci filar we Włocławku istniał, dobrze współpracował, a żebyście chwalili samorząd, a my chwalili Was.
Będzie super.
Wszystkiego dobrego życzę Państwu.
Dziękujemy.
Któraś z pań jeszcze coś dodać?
Myślę, że pani prezydent podsumowała oraz wyraziła wszystkie nasze życzenia.
Chyba tak.
To ja dziękuję gorąco za drugi Bulwar Obywatelski na gościnnych występach w Świetlicy Klubu Abstynenta u Przyjaciół. Już zapraszam na trzeci, który niebawem, jak i mam nadzieję na bulwarach odbędzie się za półtora tygodnia. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Również dziękujemy bardzo.
Dziękuję.